Witam Państwa w drugiej części naszej dzisiejszej dyskusji. W tym bloku porozmawiamy z panem Ivanem Raszką, prezesem zarządu Free Company i właścicielem. Jest to podmiot z Czech, dawny dystrybutor spółki Binary Helix, który po latach wraca do bieżącej współpracy, z którym te relacje były podtrzymane, były dobre, zaufanie było zbudowane, ale tak naprawdę brakowało tych mocy produkcyjnych, spełnienia zapotrzebowania, które po tej drugiej stronie zawsze było. Więc Panie Iwanie, porozmawiajmy może o tym, o tym tle historycznym, tak? dziesięć lat temu Państwo współpracowali. Był to, był to segment, segment oszczędności energii, czyli zasadniczo byli Państwo dystrybutorem na Czechy produktu Binary Helix w zakresie reduktorów mocy oraz też urządzeń do odnawialnych źródeł energii.
Ten czas mieliśmy rozbudowany rynek, no niestety nie wiemy dlaczego, ale skończyła się współpraca na zdolnościach, zdolnościach produkcyjnych w firmie Binary Helix, to z tego powodu jakby na parę lat się przerwała ta współpraca, a po dwa lata temu wracamy do tej współpracy, bo jest to, wybudowaliśmy sobie dobre, dobre układy i stosunki ludzkie z panem prezesem Huczalą z firmy Binary Helix. Także chcieli ze względu na to, jak się zmienia cały Green Deal w Unii Europejskiej, to powróciliśmy do tematów, które myśmy rozwijali, no i chcemy, chcemy nadal tą współpracę kontynuować.
Teraz Pan tak naprawdę poruszył ważną rzecz, a mianowicie, że ta współpraca, która była wtedy gdzieś zakiełkowana, tak, w tym momencie może, może wejść na wyższy poziom, z tego względu, że podpisali Państwo pod koniec maja tego roku też umowę współpracy, dystrybucji z firmą Binary Helix, w której było określone, określone jakby punkty, tak, które będą realizowane na zasadzie katalogu produktów oferowanych przez Binary, które Państwo będą dystrybuować. I warto powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, yy, mówimy tutaj o większym zasięgu terytorialnym, a mianowicie wcześniejsza współpraca była ukierunkowana na Czechy, teraz dochodzi jeszcze rynek Słowacji i rynek Węgier, a jednocześnie yy, spółka Binary Helix przewiduje, że ten katalog ofertowy jednak znacznie się rozszerzy, wychodząc jeszcze mocniej naprzeciw oczekiwaniom rynku.
Dokładnie tak. Tak.
Mam tu na myśli dotychczasowy segment oszczędności energii, czyli reduktory i urządzenia do odnawialnych źródeł energii, a jednocześnie mówimy tutaj o nowych technologiach, które, które Binary Helix zamierza w swojej nowej, zrównoważonej strategii realizować. Mam tutaj na myśli dronoidy inspekcyjne do farm fotowoltaicznych i do farm wiatrowych.
a jednocześnie też system NeuroLink, który będzie pozwalał zdalnie sterować urządzeniami. I tutaj chciałbym powiedzieć, chciałbym zapytać Pana, tak, czy w związku właśnie z nowymi technologiami, w związku z rozszerzeniem oferty produktowej, czy rozumiem, że oczekiwaniem Pana było też przetestowanie też nowych urządzeń, sprawdzenie, jak one wyglądają w praktyce i chciałbym się zapytać, czy testy pewne były przeprowadzone i z jakim skutkiem?
Dokładnie, dokładnie tak. Jakby ta, ta branża turbin, helik-, turbin wiatrowych, dronoidy, dronoidów, to jakby wszystko się powiązuje. I ze względu na to, że mamy już zbudowaną turbinę helik-, pilotażową w ciepłowni Otrokowice i gdzie, gdzie się sprawdza, no i chcemy jakby remonty i, i inspekcje robić za pomocą dronoidów. Ze względu na to, że te konstrukcje nie będą tylko na płaszczyźnie robione, ale chcemy ich instalować na dachy. No i wiadomo, ze względu na bezpieczeństwo pracowników jest lepsze robić te przeglądy dronoidami. Także cała ta branża jakby się jedno nawiązuje na drugie do drugiego.
No tak, i czyli oferta generalnie jest skierowana tutaj komplementarnie, całościowo, yy, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rynku, czyli to, co było w lepszej, nowszej formie, w lepszej generacji, a jednocześnie z dopasowaniem do obecnych oczekiwań, yy, które te oczekiwania tak naprawdę są związane też z nowoczesnymi technologiami.
Tak.
Często, często człowiek nie jest w stanie tutaj dojść w miejsce, które, które jest, nie wiem, niebezpieczne, trudno osiągalne, a jednocześnie w tym wszystkim chodzi też o szybkość reakcji, czyli o to, żeby szybko wykryć na przykład jakiś mankament panelu fotowoltaicznego i do tego właśnie służą drony inspekcyjne, które wyręczają ludzi, pozwalają natychmiast reagować i, co jest najważniejsze w tym wszystkim biznesowo, pozwalają generować oszczędności energii już dla odbiorców.
Dokładnie tak. Oszczędności i głównie, i głównie bezpieczeństwo ze względu na, ze względu na te dronoidy.
Tak.
Także muszę, muszę powiedzieć, że co się dotyczy tych urządzeń, które e, oferowaliśmy przed dziesięciu latami, to te dzisiejsze ze względu na rozwój, który jest technologiczny, są na dużo, dużo większym poziomie.
Mhm. A proszę mi powiedzieć jeszcze, jak Pan ocenia y, obecny rynek Obecne zapotrzebowanie na produkty Binary Helix? Jak to się zmieniło na przestrzeni tych dziesięciu lat?
Dużo, dużo ze względu na to, że cała, cały Green Deal europejski jest kierowany do, do utylizacji węgla. No i tutaj te technologie, które posiada Binary Helix, mają dużą, dużą przyszłość.
No właśnie, bo warto też jeszcze podkreślić, że elektrociepłownie, które są naturalnym odbiorcą technologii oferowanych przez Binary Helix, są niejako wynagradzane, mają pewne benefity związane z wprowadzeniem właśnie rozwiązań dotyczących odnawialnych źródeł energii, zielonej energii. Tak więc nie, nie chodzi tylko o oszczędności, oszczędności tutaj finansowe, które oczywiście zawsze będą istotne, ale też chodzi o ten aspekt środowiskowy i spełnienie norm, które no niejako są też odgórnie narzucane, a, a odbiorca chce je zrealizować, a jednocześnie swój biznesowy tutaj sens wypełnić.
Tak.
Więc wydaje się, że te produkty są całościowo, komplementarnie, świetnie przemyślane, bardzo dobrze skomponowane, jest zapotrzebowanie i wszystko sprowadza się do tych mocy produkcyjnych, o których tutaj na początku rozmawialiśmy, a które też są bardzo dobrze ujęte w zrównoważonej strategii rozwoju spółki Binary, czyli pod kątem uruchomienia właśnie własnych mocy produkcyjnych i do tego wszystkiego będziemy zmierzać. Tak więc bardzo dziękuję Panie Iwanie za rozmowę, za zaufanie i trzymam kciuki za pomyślny rozwój wypadków.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.